18 październik lub 19, wtorek. Pokażę teraz, co robię. Tak. Były płytki z kwasem szczawiowym. Daję podkarmiaczkę, podkarmiłem wszystkie od razu po zwężeniu, żeby nie na darmo ramek nie musiały pszczoły uzupełniać pokarmem, który później prawdopodobnie i tak będzie usunięty. Usuwam teraz te płytki. Usuwam płytki. W sumie mogłem to zostawić, bo może przydałyby się na przyszły rok do włożenia, ale jeszcze jeden robię manewr. Ten półkorpus daję pod spód pusty, a pszczoły windują do góry. Mam przerwę, jak to zrobię, to Wam pokażę. I po zabiegu tu mają pusty półkorpus. Może się kłąb uwiązać, nie dotyka siatki. On jest pusty. Tak zawsze zimowałem i tak zostawiam. Tu łączyłem rodziny, bo zabrałem matkę, tu były dwa małe uliki. Zabrałem matkę z jednego, za 2 dni połączyłem je. Matka jest tu, ta co była czerwi, pszczoły się połączyły elegancko. No i jeszcze do przełożenia kilkanaście sztuk tu i w lesie. I powoli pszczółki będą przygotowane do zimy. Daję jeszcze ten pierścień dystansowy po to, żeby jak się już kłąb wiąże, będzie widać, w którym miejscu, bo jest na razie ciepło, to będę wiedział, czy przesunąć, zabrać jedną ramkę stąd, wrzucę wtedy im na górę dla bezpieczeństwa, jak mają zapas. I pewnie w zimę będzie kordziło, żeby zajrzeć, ale jeszcze myślę, że będzie pogoda, żeby zajrzeć przed zimą. Także to tyle z mojej strony. Tak, to jest ta połączona rodzina. Powiem Wam, że dzisiaj pszczółki noszą pyłek. Patrzcie, z pyłkiem. Następna z pyłkiem. Fajnie, robią sobie zapas, ale już dobrze. Tam zaczyna się powoli burzyć. Także ostatni.
Nie wiem, czy mnie będzie słychać. Coś mikrofon trzaska. Prawdopodobnie. Dobra, to trzymajcie się. Na razie, cześć.